Rzadko mówię typowo o takich tematach dotyczących zdrowia, ale jednak jako naturopata powiem dzisiaj coś w kontekście reiki, z którym bardzo mocno pracuję. Każdego dnia mamy styczność z bardzo wieloma drobnoustrojami w całym naszym otoczeniu, czasami w wodzie, którą pijemy, w środowisku pracy, miejsca zbiorowe, typu autobusy i tak dalej. Natomiast to nie znaczy, że każdy kontakt z pojedynczą bakterią od razu powoduje, że jesteśmy chorzy. Choroba rozwija się, kiedy stan naszego organizmu jest w osłabieniu. Jednym z takich istotnych elementów, które wpływają na osłabienie naszego zdrowia, jest stres. Stres, nerwy, brak właściwej regeneracji, brak odpoczynku. I właśnie na tym poziomie metoda reiki doskonale sprawdza się jako narzędzie takie trochę profilaktyczne, aby pomóc nam w odzyskiwaniu równowagi, aby pomóc nam w pogłębionej relaksacji, w pozbyciu się tego stresu. Oczywiście jest ten cały aspekt energetyczny, gdzie uwalniamy inne elementy związane z blokadami energetycznymi, emocjonalnymi i tak dalej, ale na poziomie naszego ciała to jest właśnie odzyskanie równowagi, aby zwiększyć naszą regenerację.